No dzień dobry kochane, zapraszam na nowy przegląd do sklepu Action. Na początku chcę Wam pokazać te przepiękne butelki na wodę. Występują w kilku wzorach, mają sześćset mililitrów pojemności i kosztują niecałe dziewięć złotych. Mają czarne nakrętki oraz dodatkowo uchwyt. Kolejna nowość to plastikowa karafka, która ma litr pojemności, kosztuje niecałe trzynaście złotych i jak widzicie ma przepiękny wzór. Z tej samej serii możecie kupić bardzo ładne kieliszki. Są to kieliszki do wina, za dwie sztuki płacimy tylko dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, a zobaczcie, jak one pięknie się prezentują. No ja jestem naprawdę zachwycona tą nową kolekcją. Kolejna nowość to takie miseczki. Prezentują się one w ten sposób, mają dwadzieścia cztery centymetry średnicy, kosztują dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy i są dostępne w kolorze niebieskim. Do kompletu możecie również zakupić sobie taki talerz do serwowania w dokładnie tej samej cenie. Ma trzydzieści centymetrów średnicy i jak widzicie ma troszeczkę wyższy brzeg. Na dole jest również wykończony ciekawym wzorem. W nowej kolekcji pojawiły się również cudne szklanki za osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. W zestawie znajdują się dwie sztuki i one również mają trzysta mililitrów pojemności. Jeżeli wolicie neutralne kolory, to właśnie w nowej kolekcji zagościły również beżowe miseczki. One mają czternaście centymetrów średnicy i w zestawie znajdują się dwie sztuki. Zapłacicie za nie dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Do zestawu dostępne są również talerze. One, jak widzicie, są wykończone również takim bardzo fajnym wzorem. Za dwie sztuki płacimy niecałe trzynaście złotych, a tutaj świetna opcja na piknik, ponieważ mamy zestaw składający się z talerzy, są również kubeczki oraz sztućce i za całość płacimy niecałe osiemnaście złotych. Taki zestaw piknikowy możecie kupić w kolorze niebieskim oraz różowym. Na półkach w Action pojawiły się również nowe produkty na dziale łazienkowym. Dostępne są cudowne szklane dozowniki na mydło. Dostępny jest kolor żółty, grafitowy oraz niebieski. Są naprawdę świetnie wykonane i myślę, że będą pięknie prezentowały się w Waszych łazienkach. Do kompletu są również kubeczki na szczotki do zębów. One również są szklane i mają świetną cenę, ponieważ kosztują niecałe cztery pięćdziesiąt.
Uwielbiam dział z chemią domową w Action, a teraz pojawiła się nowość od marki Ajax. Jest to płyn do mycia szyb. Kosztuje niecałą dyszkę, a mamy tutaj siedemset mililitrów produktu. Zobaczcie, jakie super baseny pojawiły się w sprzedaży. Są to baseny czteroosobowe i kosztują sto siedemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Oczywiście, kochane, zostawiam Wam wymiary. Myślę, że cena jest naprawdę bardzo atrakcyjna. Poza basenami dostępne są na przykład kółka do kąpieli, są również motylki. Tak więc zobaczcie sobie, jak ten asortyment się prezentuje. Takie kółka dla dzieci kosztują tylko pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc ceny są naprawdę bardzo niskie, ale oczywiście my za to sklep Action uwielbiamy. Kolejna nowość to coś, z czym spotkałam się po raz pierwszy, a jest to taka zasłona do drzwi. Jest ona w stylu boho, troszeczkę imituje to makramę, a taka zasłona kosztuje trzydzieści pięć złotych. Jej wymiary to sto na sto czterdzieści centymetrów. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jak ona Wam się podoba. Mi osobiście bardzo przypadła do gustu. W Action zagościła również nowa zastawa stołowa. Dostępny jest kolor beżowy, taki ciemniejszy brąz oraz kolor niebieski. Dostępne są miseczki, są również kubeczki, mamy duże talerze obiadowe oraz takie mniejsze talerze deserowe. Do kompletu możecie również zakupić dwa rodzaje miseczek, tak one się prezentują. Tutaj też, kochane, oczywiście zostawiam Wam ceny. Mamy również talerze głębokie oraz takie mniejsze miseczki do serwowania. Cała zastawa stołowa jest wykonana z ceramiki.
Od tej marki jakiś czas temu pokazywałam Wam blachy do pieczenia, które były w naprawdę świetnej cenie. Teraz pojawiła się patelnia w stylu wok, kosztuje niecałe osiemdziesiąt złotych, a zobaczcie, ile kosztuje ona na oficjalnej stronie producenta, prawie sto dwadzieścia euro, więc różnica w cenie jest naprawdę kolosalna. Sama zastanawiam się nad zakupem tej patelni, myślę, że na pewno jest świetnie wykonana, a cena, rzecz jasna, jest również bardzo atrakcyjna. E, tutaj mamy dwadzieścia osiem centymetrów średnicy i ta patelnia jest w zestawie wraz z pokrywką. Jeżeli jesteście na bieżąco z moimi przeglądami, to na pewno widziałyście niedawno te deski do krojenia wraz z pojemnikiem. Teraz pojawiły się nowe kolory, jest dostępna wersja czarna oraz szara i jest również taka bardzo ładna pistacjowa zieleń. Za taki zestaw płacimy niecałe siedemnaście złotych. Znalazłam również nowość dla fanek srebra. Jest to bardzo ładny koszyk na owoce. Kosztuje osiemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Pięknie się prezentuje i myślę, że będzie super prezentował się na Waszych blatach kuchennych, jeżeli właśnie w Waszej kuchni dominują dodatki w kolorze srebrnym. Tutaj pokażę Wam jeszcze butelki termiczne, które mają pięćset mililitrów pojemności, kosztują niecałe dziewiętnaście złotych i teraz pojawił się bardzo ładny letni wzór. Jeżeli macie te butelki w swoim domu, to dajcie, kochane, znać w komentarzu, czy warto jest je kupić, czy faktycznie trzymają odpowiednią temperaturę. Na końcu chciałam Wam pokazać również nowe butelki na napoje za niecałe sześć osiemdziesiąt. Dostępnych jest kilka wersji kolorystycznych, a tuż obok jest również taki plastikowy dzbanek w komplecie z kubeczkami. Tymczasem, kochane, kończę mój dzisiejszy przegląd. Dajcie koniecznie znać, co najbardziej Wam się spodobało. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się i słyszymy już niedługo w kolejnym przeglądzie. Buziaki, pa!